Orędzie świętego Michała Archanioła przekazane Luz de Maria de Bonilla dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przyjmijcie błogosławieństwo z domu ojcowskiego, które przynoszę dla każdego z Was. Jesteście umiłowani przez Przenajświętszą Trójcę i przez naszą Królową i Matkę czasów ostatecznych. Jesteście chronieni jak niegdyś lud Boży. Każdy człowiek jest częścią ludu Bożego. Nikt nie jest z niego wykluczony przez Boga, ale każdy sam decyduje, czy oddalić się od owczarni, czy też w niej pozostać. Moje niebiańskie zastępy znajdują się na ziemi, wspomagając tych, którzy je przyzywają i pozwalają, byśmy im pomagali jak nigdy wcześniej w historii ludzkości. Moje zastępy niebiańskie bronią was przed ciągłymi atakami złego. Umiłowani naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, zło opanowało strategiczne punkty na ziemi i po cichu wiedzie ludzkość ku przepaści, przyspieszając w ten sposób wojnę wraz z publicznym ujawnieniem się Antychrysta. Działania rządzących państwami posiadającymi broń nuklearną przyspieszają początek wojny na poziomie światowym, przyspieszając to, co jest bólami porodowymi dla ludzkości. Stworzenie zostanie uszkodzone. Ludzie, prześladowani z powodu swojej religii, są brani jako zakładnicy i zmuszani, by walczyć przeciwko swoim własnym braciom, aż po zadanie im śmierci. Nie macie świadomości, co takiego ma się zaraz wydarzyć. W mgnieniu oka chaos opanuje ludzkość. Ciemność ukaże się bez wcześniejszego ostrzeżenia, choć Przenajświętsza Trójca wam to zapowiedziała. To i tak zastanie was nieprzygotowanymi.
Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Wielkie trzęsienie ziemi się zbliża i ziemia się trzęsie na wielką skalę w różnych krajach. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Stworzenie jest deptane przez bezbożność człowieka. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Choroby nadciągają już teraz, jedna i druga naraz. Wiecie, co robić. Niebo was o tym uprzedzało. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się, żebyście zachowali wiarę, żebyście byli silni i niezachwiani. Módlcie się, ażebyście się nie złamali wobec potęgi zła. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, żałujcie za grzechy, przystępujcie do sakramentu spowiedzi z mocnym postanowieniem poprawy i przyjmujcie w Eucharystii naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się, żebyście byli posłuszni i uważni wobec tego wezwania, w którym ostrzegam was przed chorobą wywołaną przez komara. Przygotujcie się w Stanach Zjednoczonych, Meksyku, Ameryce Środkowej, Panamie, Ameryce Południowej, gdzie pojawi się duża liczba różnych owadów, które przyniosą ludziom różne choroby, powodując poważne problemy zdrowotne. Ochraniajcie się, zakrywajcie okna, które otwieracie, by wietrzyć wasze domy, a także drzwi i inne otwory, przez które mogą wnikać te owady i wywoływać choroby. Stosujcie olej dobrego Samarytanina. Mówię do was w prawdzie. Jest to czas na to, bym do was mówił i żebyście wy okazywali posłuszeństwo. Po oczyszczeniu i gdy człowiek spojrzy na samego siebie, będzie żałować za grzechy, przyjdzie czas, gdy wojna nie będzie już istnieć. Będzie to czas dla tych, którzy uwierzyli i wytrwali w wierności.
Trwajcie w uważności, woda dalej oczyszcza ziemię z grzechu, któremu człowiek pozwolił na nią spaść. Przyjdzie czas, gdy ludzie według swojego stanu duchowego zobaczą swoich aniołów stróżów, którzy ich poprowadzą, aby postępowali zgodnie z wolą Bożą. Błogosławię Was i ochraniamy Was z Bożego rozkazu. Wytrwajcie zjednoczeni w modlitwie do Przenajświętszej Trójcy i w adoracji. Pozostańcie w pokoju Bożym, miłujcie naszą Królową i Matkę czasów ostatecznych. Chwila to chwila, czas i godzina to własność Boża. Ochraniamy Was, święty Michał Archanioł i moje zastępy niebieskie. Komentarz Luz de Maria. Bracia, nasz umiłowany obrońca święty Michał Archanioł przynosi nam to, co jest wolą Bożą. Razem ze świętym Michałem Archaniołem ujrzałam część jego zastępów niebieskich, należycie przygotowanych, aby bronić ludzi, którzy o to poproszą. Obrona polega na wspomaganiu człowieka w opieraniu się demonicznym zasadzkom, których celem jest doprowadzić do piekła jak największą liczbę dusz. Święty Michał Archanioł mówi do nas jasno i trafnie na temat obecnego czasu. Już wcześniej zapowiedziano nam śmierć osoby o światowym znaczeniu na Bałkanach. Powiedziano nam o posuwaniu się naprzód okrętów wojennych z Chin i Rosji ku Ameryce. Powiedziano mi, że Francja będzie mocno cierpieć, Hiszpania i Włochy wezmą udział w wojnie. Anglia będzie cierpieć w swoich wnętrznościach, a Niemcy popatrzą w głąb siebie z powodu cierpienia spowodowanego wojną. Potem Rosja weźmie udział w swojej własnej wojnie domowej. Bracia, musimy wykorzystywać każdą chwilę, by być lepszymi ludźmi, pałającymi bratnią miłością. Nie mogę milczeć w obliczu tego, co ukazał mi święty Michał Archanioł. Nie jesteśmy zgubieni, ale jesteśmy ostrzegani po to, żebyśmy się przygotowali i byli lepszymi dziećmi Boga i naszej Matki. Bracia bez lęków, ale zjednoczeni z Bogiem, z całkowitą ufnością w Bożą opiekę i we wsparcie naszej Najświętszej Matki oraz zastępów anielskich pod rozkazami świętego Michała Archanioła.
Ufajmy bowiem, patrzą na nas z czujnością, żebyśmy nie upadli. Wznieśmy nasze spojrzenie ku górze i z pokorą poświęćmy się Przenajświętszej Trójcy i naszej Królowej i Matce i powierzmy się, oddajmy się z ufnością i wielką wiarą Bożej woli. Oddalmy od nas nasze lęki, a w ich miejsce napełnijmy się wiarą w Przenajświętszą Trójcę. Amen.